Firma Techmlek została założona w 2002 roku w Lubartowie przez dwóch przyjaciół. Najważniejsze stanowiska w firmie piastują ojciec z synem. Możemy więc śmiało powiedzieć, że jesteśmy firmą rodzinną. W początkowym okresie zajmowaliśmy się tylko i wyłącznie obsługą producentów mleka poprzez montaż i serwis schładzalników oraz instalacji udojowych. W pewnym momencie nasi klienci zaczęli coraz częściej składać nam zapytania o ciągniki i maszyny rolnicze. Wychodząc więc naprzeciw ich oczekiwaniom, w 2006 roku zostaliśmy dealerem marki Kubota. Początkowo nie odnosiliśmy wielkich sukcesów. W 2006 roku sprzedaliśmy dwa ciągniki. W 2007 było ich już 10. Jednak dzięki ciężkiej pracy i determinacji rok 2014 po raz pierwszy udało nam się zamknąć sprzedażą na poziomie trzycyfrowym. Było to dokładnie 130 pomarańczowych maszyn. Od tej pory kilkukrotnie poprawiliśmy ten wynik. Zaś w czerwcu 2021 roku wyjechał od nas do klienta 1200 traktor japońskiego producenta. Poza ciągnikami gamy rolniczej i komunalnej, kosiarkami samojezdnymi, jesteśmy też dealerem maszyn towarzyszących Kubota oraz koparek i ładowarek. Posiadamy status tak zwanego dealera full line. Ponadto prowadzimy sprzedaż szerokiego wachlarza maszyn rolniczych i budowlanych, wyposażenia obiektów inwentarskich, w tym robotów i hal udojowych, a także posiadamy dwa sklepy z częściami zamiennymi do wszystkich typów maszyn. W sumie na chwilę obecną osiągamy obroty powyżej 50 milionów złotych rocznie. Zatrudniamy 45 osób, z czego 14 osób pracuje w dziale serwisu ciągników i maszyn rolniczych, dodatkowe 5 obsługuje dział części zamiennych. W trybie ciągłym posiadamy na stanie pełny asortyment oryginalnych materiałów eksploatacyjnych oraz dużą ilość części zamiennych do maszyn Kubota. Obecnie znajdujemy się w nowoczesnej, przestronnej siedzibie głównej, otwartej w 2017 roku, gdzie prowadzona jest sprzedaż nie tylko ciągników i maszyn rolniczych, ale również innych elementów wyposażenia gospodarstw rolnych oraz sprzętu komunalnego. Oprócz tego, pragnąc być jak najbliżej naszych klientów z różnych zakątków województwa lubelskiego i mazowieckiego, otwarte zostały oddziały w Hrubieszowie i Sycynie koło Zwolenia.
Znajdujemy się w oddziale firmy Techmlek w Hrubieszowie. Zajmujemy się tutaj kompleksową obsługą rolników odnośnie zamówień maszyn rolniczych, jak i serwisowania. Posiadamy również bogatą ofertę części zamiennych do wszelkiego rodzaju maszyn, kombajnów i ciągników rolniczych.
Naszymi klientami są zarówno małe, jak i duże gospodarstwa rodzinne, często wielopokoleniowe, skupiające się na produkcji mleka, produkcji zwierzęcej, różnego rodzaju uprawach warzywnych, szkółkarskich. Dostarczamy sprzęt do branży leśnej, firm komunalnych, usługowych, a także instytucji państwowych. Jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że obsługujemy również Motor Lublin, przygotowując tor żużlowy do największych imprez, które emitowane są na żywo w telewizji. Jako autoryzowany dealer marki Kubota, czyli jednego z liderów branży rolniczej na świecie, chcemy się stale rozwijać. Dlatego też planujemy budowę nowego oddziału w okolicach Hrubieszowa ze sklepem rolniczym oraz rozbudowanym działem serwisu, aby jeszcze lepiej obsługiwać użytkowników pomarańczowych maszyn. Popularność marki Kubota na Lubelszczyźnie to owoc naszej wieloletniej pracy z tymi produktami, setek pokazów, rozmów i prezentacji na targach branżowych. Jednak źródło tego sukcesu stanowi też doskonałe dopasowanie zalet ciągników Kubota do potrzeb klientów oraz wysoka jakość tych japońskich maszyn. Dużym powodzeniem wśród nabywców cieszy się finansowanie fabryczne Kubota Finance, szczególnie oferty z zerowym oprocentowaniem. Wielu klientów wybiera też Kubota Care, czyli przedłużenie gwarancji do 5 lat. Dzięki współpracy z japońskim koncernem już od kilku lat jesteśmy w trójce największych sprzedawców ciągników na Lubelszczyźnie i wschodnim Mazowszu. Kto wie, może już wkrótce będziemy numerem 1.